To nie wiem, o co chodzi z tym czarnym ekranem. No zgadza się, tylko że serio, znam takie osoby, które tyle zarabiały, co ty pisałeś, Maxika, e, ale po prostu praca ich zamęczyła i po paru latach po prostu woleli iść do go- gorzej płatnej pracy, z której mieli radość. Zresztą teraz już nawet chyba więcej zarabiają w tych robotach po pewnym czasie, niż taka, która im nie, nie daje. No mówię, najważniejsze jest, żeby praca wam się podobała. Zdania nie zmienię, tak, tak wiem z praktyki, no. Albo żebyście mieli fajne hobby, tak jak ja, bo mam pracę, którą średnio lubię, ale mam fajne hobby, streamowanie, YouTube i tak dalej, które bardzo lubię, więc e, ewentualnie jest jeszcze taka droga, przynajmniej ja taką miałem. Ja mam swoją firmę księgową. To możliwe, że dwa tysiące siedem, dwa tysiące osiem. Znaczy ja w sumie trochę żałuję, bo myślę, że jakbym poszedł na właśnie informatykę, to to jest też coś, co kiedyś bardzo lubiłem robić. Ale znowu, w liceum, kuźwa, mieliśmy kolesia od informatyki, który powiedział, że po prostu mi nie da pisać e, matury z informatyki. I tyle. I Hugo. Bo mnie nie, właśnie nie przepuści, bo coś tam nie umiem i tak dalej, i tak dalej. Ja wtedy bardzo du- dużo pamiętam, że bawiłem się kodowania w H T M L-u. E, nawet zarabiałem wtedy na pisaniu własnych stron internetowych. To jeszcze były takie czasy, że nie było tych wszystkich gotowców. Nie no, w inflację wziąłem, głupek. Zresztą w ogóle teraz muszę ten handel zacząć to ogarniać, bo to już chyba pora najwyższa. Bo to już teraz jakoś lepiej. Nie, jeszcze nie wygląda to dobrze. Tutaj jemy dużo. E, to jeszcze nie. Znaczy Lambert, z tego co wiem, to e, opłaca się... A, Mazap trzeba, tak, racja. Aneks, Wasal. Technikum informatyczne ponoć jest dobre, więc tutaj jak najbardziej ci polecam. Że to jest dobry profil, tak? Zwłaszcza jak potem planujesz iść na studia informatyczne, które po takim czymś są raczej wymagane. I tak, Osmanie tu mają claima, czyli ja bym dotąd musiał zabrać sobie te prowincje, albo ewentualnie tutaj. Jak tam z Osmanami stoimy w relacjach? Shit, mało tych relacji.
I masz i nie masz. Raz, że masz, jak masz własną działalność, to masz w cholerę większą odpowiedzialność, tak? Po drugie, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, płacisz bardzo duże stawki zusowskie. Ja na pierwsze moje stawki ZUS to brałem pożyczki dosłownie, bo nie byłem w stanie zarobić na to. Eee, w sumie kasa z YouTube'a mi wtedy bardzo pomagała akurat. No, bo płaciłem praktycznie dwie trzecie zusu z tego, co miałem z YouTube'a, bo tam około tysiąc, znaczy możesz płacić zaniżoną stawkę pięćset pięćdziesiąt złotych. Niezależnie od tego, czy zarobisz, czy nie zarobisz, pięćset pięćdziesiąt złotych miesięcznie do zusu się należy, tak? Potem masz stawkę tysiąc sto złotych chyba na ten ZUS, jakoś tak to, znaczy ja wam podaję w zaokrągleniach, no dokładnie. Więc zobaczcie sobie, że niezależnie od tego, ile zarobisz, taką kasę musisz do zusu oddać po prostu. A przy umowach na zlecenie, jak sobie pracujesz, to dajesz procentowo od tego, ile zarabiasz, tak? Przedsiębiorca nie ma czegoś takiego. O, repay loan. Co jeszcze? Więc to mówię, no i ta odpowiedzialność jest o wiele większym ciężarem. Ja sobie nawet nie wyobrażałem, że to jest takie ciężkie. D S Lux, jeżeli nie widzisz gry, to musisz odświeżyć. Nie, Łukasz, Konstanty, nie mam zielonego pojęcia. Najlepiej sobie znajdź kogoś, kto skończył jakiś kierunek i jego się spytaj o rady. I K, bo może i być zdolnym człowiekiem i nie mieć studia. Ja mówię, że się przydadzą, żeby poszerzyć swój światopogląd. Nie mówię, że są konieczne. Wiecie co, na razie to zróbmy. Żeby ideę tutaj poszerzyć na maksa. No wtedy to obniży przecież koszty technologii jeszcze bardziej. No tak, możesz iść na historię, pracę mieć, ale nauczyć się czegoś fajnego. Tylko to wymaga pewnego też typu człowieka, kurka, wam powiem. Bo pójdą tacy... Bo mam na przykład jedną koleżankę, która poszła na historię, tak? I ona narzeka, że nie ma tej pracy na tej historii i w ogóle jak jest jej ciężko i tak dalej. Zresztą już z nią nie utrzymuję relacji, przez to, bo tak strasznie narzekała. Eee, naprawdę, takich osób trzeba unikać i to bardzo. Miałem kiedyś taką, mówię, no koleżankę, że po prostu jest jej ciężko i tak dalej, i tak dalej. I o Boże, i wiesz, i, i to jest masakra totalna, jak macie takie osoby w znajomych.
No i poszła na sobie na tą historię, wiedząc, że pod takim na takim kierunku jest trudno znaleźć pracę. Najśmieszniejsze jest to, że gdyby sobie zrobiła dodatkowo e, profil z ekonometrii, bodajże, znaczy studium z ekonometrii e, i nauk statystycznych, plus historię, e, to z tego co wiem, muzea zatrudniają takie osoby do badań społecznych, e, do przeprowadzenia badań społecznych, którzy właśnie mają historię skończoną, e, ekonometrię i statystykę w jakimś tam. Golden, czekajcie, bo znowu bardzo dużo mi piszecie. Kurka, ja nie nadążam na tych tematach, które poruszacie. Przepraszam was bardzo, ale naprawdę bardzo dużo mi piszecie. Zgadza się, możesz zarabiać po studiach trzy K, możesz zarabiać i siedem K, zarówno po studiach, jak i bez studiów. Kasa nie jest najważniejsza, ważne jest to, żebyście lubili to, co robicie. No i mówię, no i po tej historii wystarczyło, żeby po prostu dokończyła, dorobiła sobie jakiś ten dodatkowy, nie wiem, no mówię, to studium czy coś i miałaby robotę związaną z historią. Może nie taką stricte historią, bo tutaj bardziej badasz ludzi i ich coś tam, historię, nieważne. Ale logistyka jest tego chyba bardzo chwytliwa, nie? Eee, Kamil, tak, streamy zdecydowanie wpływają pozytywnie na rozwój mojego, mojego kanału. Pytanko, ale tylko nie rozumiem tej drugiej części twojej wypowiedzi. Dla porównania mamy niedźwiedzia, który dość szybko ze czterdziestu K na sześćdziesiąt skoczył. Tutaj nie rozumiem, Kamil, o co ci dokładnie chodziło. Przecież niedźwiedź tam streamował, tylko że na innej platformie, tak? To nie wiem, czy jemu to dużo dało. Zbanowany, w sumie nie wiem, da ci bana czy nie? <laughs> Idei militarnych na początku nie brałem z kilku powodów. Jednym z nich jest to, że moi władcy mieli niskie skille w militarnych. Drugi jest to, że najważniejsze jest to, żebyś miał technologię militarną zawsze na odpowiednim poziomie zrobioną. E, militarne przydają się, jeżeli planujesz prowadzić bardzo dużo ciężkich wojen. Ja dużo ciężkich wojen miałem, małych miałem ciężkich wojen. I ogólnie militarna będzie u mnie trzecią. Ja zazwyczaj lubię bardziej zbudować taki stabilny kraj, który zapewni mi środki na armię w jakimś tam stopniu, e, niż, niż, niż e, mieć lepszą armię na samym początku, ale nie mieć kasy na nią. Tam jest, no niech będzie.
Jakub Sławek, on tak, firmy informatyczne bardzo szybko weryfikują. Z tego co wiem, tu masz chyba trzy tygodnie, tak? Na sprawdzenie się w firmach informatycznych. Co umiesz, czego nie umiesz. A jak nie umiesz, to lecisz. Znaczy, tak, wcześniej nawet większy byłem. Tutaj już z tego co pamiętam. Tylko że wtedy to było trochę inaczej i ta Kastylia mnie gwałciła, bo e, wtedy trzeba było się westernizować. I Kastylia mnie pojechała dwa razy w momencie, kiedy nadrabiałem technologię. Tak? E, no to wyjebisty kierunek archeologia. Tylko że ja mówię, no będziesz musiał sobie z-, jakoś z tym poradzić, bo z tego co wiem, to ciężko będzie ci znaleźć pracę w zawodzie. E, w Europkę Piotrek Stawowy dla początkującego? O Boże, to jest tak tego dużo, że aż nie wiem od czego zacząć, powiem ci. A, tak, Iwona czyta donaty. Czeka, a właśnie, kultura. Dzięki za przypomnienie o tej kulturze, bo się tak z wami dzisiaj zagadałem. Algerian, Marokan. Marokańską dodamy. Bo tu mamy złoto. Chociaż nie wiem, czy kultura ma wpływ na złoto. No ale tak czy siak będzie wpływało na to, że to szybciej się chyba będzie zmniejszało. Ehm, Colonial Ranch. A właśnie, kurka. Boże, ja się naprawdę z wami zagadałem, to mi tutaj leci ten czas. Muszę na wolniejszym czasie lecieć. Mniej się będzie działo i więcej będę nadrabiał. I właśnie, tutaj te muszę. Tylko że tutaj jest gdzieś... Kurde, gdzie jest ta prowincja? Hawana. Tak, i potrzebujemy tam przewieźć wojsko na Hawanę. Czekajcie, już muszę sobie cofnąć. Wiesz, Damian Kapuściński, dokumentację to lepiej sobie kogoś zatrudnij. Powiem ci. Bo do tego też trzeba mieć dryk do dokumentów. Grafikę? O, jak ja chciałem iść na takie, to niestety wtedy jeszcze takich kierunków nie było. A, to wyjebiście, Gajusz. Ej, to jestem ciekawy, to co będziesz robił po tych studiach? Bo ja kiedyś byłem pasjonatem archeologii, tylko że właśnie nie poszedłem na to, bo wszyscy mi mówili, że pracy potem nie będę miał żadnej. Więc tutaj bardzo jestem... O Boże, jeszcze bunt, do buntów sobie doprowadziłem. Więc tutaj jestem bardzo ciekaw, jak ci pójdzie potem.
trzy, cztery, pięć, sześć. Miał szesnaście. Kawalerię mamy. No to więcej piechoty. O Patrodaku? Patrodak, czekajcie. Kto to jest Patrodak? A to jest ten, co wczoraj był na streamie u Niedźwiedzia? Jak macie czarny ekran, musicie sobie odświeżać. Nie wiem, to jest ponoć jakiś problem z telefonami dzisiaj ma YouTube. Że trzeba włączyć i wyłączyć tą aplikację. Czekajcie, ja zrobię na trójkę i możemy gadać teraz, no. Znaczy elektronika to też jest zawsze inżynieria i tak dalej. To są też bardzo chwytliwe kierunki zawsze i tutaj idziesz, nie ryzykujesz niczym, tak? I do tego też to są ciekawe kierunki. No to wczoraj mi się wydał bardzo dziwnym człowiekiem. Reclaim Grenada, Colony Scamgway. Co to jest Scamgway? C A M G Kama. A, Kama. Kama. K, Sama. A, obok, dobrze. No i tak byłoby do kolonizowania. Ej, już nie rekrutuję więcej tego wojska? A, bo dwa tysiące jest tam gdzieś za granicą, dobra. Może damy radę, może damy. Jak nie, to trzeba będzie dorekrutować. Osmani walczą z Francją? Nie, walczą, Osmani walczą z Węgrami, Augsburgiem, Moskwą i Napletem. O, wygrałem. Znaczy tak, no na logistyków zawsze będzie popyt. No przecież tyle tych dóbr i towarów się teraz przewozi, że to jest masakra, nie? Chociaż jak ja tam rozmawiałem <laughs> znowu ze znajomą, bo to jest dziewczyna mojego kuzyna, ona jest logistykiem, no też nie jest proste i chyba tam trzeba przynajmniej kilka języków znać, nie?
Jakie sto procent achievementów? Pewnie nigdy. Ja za wolno robię te achievementy, żeby mieć sto procent. Tak, Francja miała na siebie koalicję i nie wiem, czy właśnie wtedy jeszcze nie wybuchła ta wojna koalicyjna ostatnio. No, no, to w ogóle jest koalicja na nią, więc co tu dużo mówić, no. Mm, dobra, eksplorację robimy. Więc w sumie z tych innych zawodów to ja tak bardziej znam, wiecie, no ze słyszenia, tak? Bo to nie jest tak, że ja to studiowałem, tylko po prostu jak się znało jakieś osoby, no to tam opowiadały, jakie ma, mia, mieli studia, jakie mieli podejście do tego, jakie mieli podejście nauczyciele. No i potem jak pracę. W sumie to, jak teraz myślę, tak podsumowując wiedzę z tych takich kierunków, no to mówię, no po medycynie, prawie, no to z-, po w prawie to mówię, no w większości wypadków trzeba mieć jakieś znajomości, e, żeby tam coś dobrego sobie złapać i tak dalej. Chociaż też trudno jest mi to powiedzieć. Najczęściej to są rodziny prawnicze, tak? Tak, przynajmniej u mnie w mieście to wygląda, że w zasadzie jak są te kancelarie, to są znajomi, ale też mogę się dopytać, bo akurat z prawników to ja mam dużo znajomych też. Teraz jak na ten temat zacząłem myśleć, to mam się kogo pytać o to. E, medycyna jak najbardziej, ekonomiczne, no to po tym to tutaj to trzeba pracować w trakcie studiów. Przy ekonomii mogę wam śmiało powiedzieć, że najlepiej sobie znajdźcie pracę w tym, co chcecie robić po studiach ekonomicznych. Na, podczas studiów i pracujcie. Bo same studia wam gówno dadzą. I tu mogę wam z całym sercem to powiedzieć. No, ładny napis, nie? Grenada, keep smile. Boże, teraz mi się znowu pizza chciał. Się tak nagadałem, że mi ledwo gardła starcza. Seminarium? W sumie pff, <laughs> znam ludzi po seminariach, więc... Ale to nie wiem, tutaj nie chcę się wypowiadać. Jeżeli czujesz powołanie, no to jak najbardziej, bo chyba tutaj to jest konieczne.
Znaczy tak kojarzę, że mi znajoma mówiła, że co gdzie musiała składać podania, to musiała koniecznie znać angielski, niemiecki, jako te podstawowe, dodatkowo były hiszpański bonusowane i rosyjski. Bardzo. Po osiągnięcie muszę zająć Iberię, stworzyć Andaluzję i takie tam. No nadal męczę fliperka, jak miałoby być inaczej? Nie poddajemy się, walczymy. A i state'y mam kolejne. A i mamy kolejne claimy na Hiszpanię. To jest najważniejsze. Ej, może się nawet wcześniej na tą Hiszpanię będziemy wbijali. Praktyki za granicą w moim zawodzie? Z tego, tu akurat mogę się też wypowiedzieć na podstawie wiedzy, którą posiadam, bo wiem od kuzyna, który był na praktykę za granicą, że to jest bardzo opłacalne. Firmy bardzo, jeżeli planujesz pracować w korpo, to to jest jak najbardziej na plus. Wszelkie Erasmusy, kontakt z językiem jak najbardziej na plus ci wtedy zadziałają. Na polityka? To nic nie musisz robić. Jakub Cesarz Dakos, nic nie musisz robić, żeby być politykiem. Crusader Kingsa raczej nie będę robił. Nie, nie chce mi się w to grać. O, masakra. Się teraz ogarnąć to muszę. No, T F X, witaj z powrotem. Ja z zawodu jestem, znaczy można powiedzieć, że księgowym, w skrócie. Już to pomijając całą historię. Bo jestem po studiach ekonomicznych, tak, tam była też i rachunkowość, no ale głównie to jestem księgowym. A to Gajusz Juliusz Cezar, no to tak, myślę, że ci się fuksnęło chyba, nie? Bo raczej jakbyś tak popatrzył na swoją grupę, to dużo osób w tym nie będzie miało aż tak pewnej pracy jak ty. Tak, do ciebie chyba, Repus.
E, tak, to już nawet pod, Piotr Dawidziuk, e, mówiłem potem e, na początku tego streama, że planuję wrócić, znaczy planuję, a, forty mam! Że po tej serii Grenadą, ja planuję kolejną serią na streamy nie będzie Europka, tylko do City Skylines sobie wrócę. Nie! Castylio, nie, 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 nie. Co ta Francja? Co za pała? A kiedy, kiedy mam? Ej, bo już mi też minął trus na Kastylię. I widzicie, jak się z wami zagadałem? Zarządzania ludźmi? Byłem jeden rok na tym, byłem pół roku na tym i zrezygnowałem. Nie wiem kiedy. Jak Repus skończy maturę? Repus, jak ci poszła dzisiaj matma? Czy tam kiedyś? No, jak lubisz księgowość, to czemu nie? No, pewnie, że warto. A co, bijemy Kastylię? Nie, bo raz miałem okazję tutaj z, z łódzkiej archeologii być na takim, powiedzmy, e, bardzo imprezowym spotkaniu z archeologami, co, znaczy co właśnie studiowali archeologię, osobami, bo w sumie też jedna z tych, ten, miałem też koleżankę, za którą tam biegałem. No i powiem ci, że tak u nich z pracą to każdy raczej w maku robił. Znaczy tam jeździli na jakieś te, te takie archeologiczne, ale to było raczej za, for free oni. A, to ty to luzik, Repus, luzik. Powodzenia. No tak, tylko i, ile masz tych muzeum w tym kraju? Nie, no po archeologii nie jest łatwo znaleźć robotę, moim zdaniem. Ale nie zmienia to faktu, że to jest wyjebisty kierunek studiów.
Okej. Ej, Boże, i teraz Kastylię zgwałcą. A może i nie. Może, ej, może koalicja wybuchnie na nich. Burgundii, Palatynat, Szwajcaria, Milan, Nie, nie wybuchnie koalicja.